Ale no chodzi po prostu, że kurwa, ja chcę z Emiterem kurwa dużo pić.
Widziałeś mnie szukającego?
Chodzi o to po prostu, no kurwa, że to jest dla mnie najważniejszy gość, jakiego w życiu poznałem na scenie, rozumiesz? Jest najbardziej inspirującą postacią, jaką kiedykolwiek poznałem, rozumiesz? Wiesz, stary, umówiłem się z Acidem na winiacza, chodź idziemy na winiacza. On jest taki kurwa spontaniczny demolition man, jest najlepszy z najlepszych. Bo ja go bardzo szanuję i poza tym ja chcę kurwa, żeby on przyjechał do Warszawy i u mnie mieszkał, bo ja kupiłem mieszkanie.
Loda szmaty!
Chcę bardzo być jego kolegą.
Tak to jest, jak ktoś nadużywa peceta.
Szczerze mówiąc, to jest chujnia i wódka.
Ej no kurwa! Za ile kupiliście Amiga.com.pl?
Chodzą słuchy, że za 3 skrzynki piwa.
Za dwa wina. Nie powiem.
A może nawet 4.
Nie powiem, ale powiem, że to jest tak.
Transakcję finalizował Kot Laubzegi.
Ta se idź policz.
Dlatego